Kupuję tego brainrota. Nie mam na niego miejsca. Ale dobrze, że się przynajmniej ukradłem. No co, no co, co tam, co tam? Jak tam, jak tam? No dobra. Tutaj nic fajnego nie ma. Nie ma nic na górze. A więc nasz cel to tutaj doleci. Dobra. No, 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 no. Ej, nie, no oni się... Nie, no. No dawaj, no. Trzy. Cztery. Nie! Nie. O, to boli. Dobra. Dobra. Dwie minuty i się otwiera Lucky Block. Na to my w międzyczasie komuś coś ukradniemy. Może. Może temu, co ma skin Ronaldo. No dawaj. O, nie, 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 nie. Nie ze mną takie numery. Nie ze mną. Nie! No i znowu się nie udało ukraść. No i ile można? Dobra. Jeszcze dwie minuty. No to dobra. Ale że ja za darmo mam bombini guzini, też sok. Dobra. Od razu wychodzą. Ci najlepsi wychodzą. Dobra. Jaki brainrot. Dobra. Nie!
Bombardiro crocodilo.
Bombini.
Bombardiro crocodilo. Chimpanzini banana.
Szympansini. Można było kupić Bombardilo. Dobra. Za minutę się otwiera Lucky Block. Dobra. Pierwszy Lucky Block w moim życiu będzie. Na minutę. Dobra. W międzyczasie moja logika podpowiada, że będziemy zbierać pieniądze. No. Okej, dobra.
No kupuj ten Nubini Pizzarini. Dobra, zaraz. Nie, co wy tam ode mnie chcecie? Zabraj no to. Ja otwieram Lucky Blocka i wychodzę. Więc luzik, arbuzik. Dobra. Nic tu ciekawego ludzie nie mają. Zaraz będzie Lucky Block, będę mógł go otworzyć. Okej? No co, no co to, co tam? A no to tak miło mi.
Nubini Pizzanini.
Nie no, on tylko same Nubini Pizzarini. Dobra, trzy, dwa, jeden. Dobra, otwieram. Otwieram Lucky Blocka. Aha. Ale brainrot. Nie no, brainrot jak nie wiem. A może tego by sobie kupił? Tylko nie mam miejsca. Nie mam. No to dobra. Kradzież numer dwa. Kradzież numer dwa. Dwa.
Nubini Pizzanini.
Dobra. Trochę, bo kupujemy brainrociki. No dobra. Ile on ma Nubini Pizzarini?
Nubini Pizzanini.
Dobra, kradnę. Ukradłem Nubini Pizzarini. A no tak o. Dobra, ukradnę mu wszystkie. Jak on będzie płakał. Bierz, bierz! Bierz!
Tigrisini Watermelini.
Bierz! Bierz! Mam, mam! Ma! Co ty dajesz? On nawet bazy nie zamknął. Co ma u góry? Jednego jakiegoś. Zamknął. Nie no, współczuję. Nie mam, nie mam ten.
Frigo Camelo.
Dobra, jeszcze dawaj.
Frigo Camelo. Frigo Camelo. Frigo Camelo. Frigo Camelo.
Dobra, idzie do mnie. Niech on idzie do mnie. Idzie do mnie.
Frigo Camelo.
Idzie do mnie. Jej! O Jezu. Ja dobra. Ej, dobra, kolejny. Kolejny, nie mam pieniędzy. Więc kogoś by tutaj sprzedać. Dobra, tego, bo i tak idzie.
Glorbo frut Glorbo Fruttodrillo.
Glorbo fruttodrillo.
O nie, dobra.
Glorbo fruttodrillo.
Dobra, idzie do mnie, idzie, idzie. No i mamy brainrocika. No i tak się to robi. U góry mam dość dużo brainrotów do sprzedania.
Borbaloni luli loli.
Kradnę! Nie, nie! Nie mam. Ale teraz szkoda. Dobra. Nie no, szkoda. Oj, oj, oj. No ktoś tu chyba źle trafił. Nie do tego miejsca, co miał trafić. Z tego, co widzę. Ale to nie szkodzi. Pan Szyma mi pomógł. Dobra, nie. Zaraz. No niech się tam o kupowaniu męczą. Na co ja czekam? No i po co ja czekałem?
Pandaccini bananini.
Nic fajnego nie ma. Nie no. A no tak, bo ja sobie go kupuję.
Pandaccini bananini.
No, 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 zazdroszczę. No i mam.
Boneca ambalabu.
Tylko jedno pytanie. Po co? Dobra, sprzedajemy tego. I idziemy znowu komuś ukraść.
Boneca ambalabu.
Biją się, biją się. O kogo tym razem? Boneka. No widzicie, że tam o Boneka, a ja wam w międzyczasie ukradnę. Komu najszybciej zaraz się oblokuje? No, no właśnie tym jest problem, że temu. Tak.
Boneca ambalabu.
Nie. Jeszcze trochę. Dobra. Kradnę!
Rhino Tosterino.
Nie. Nie gadaj. Nie. No to mamy jeszcze misję. Ukraść temu. Temu się za, za tyle, no. No ale co to miało znaczyć?
Bananita dolfinita.
Dobra, kupujcie sobie co tam chcecie, a ja będę miał czas na ukradnięcie. Bombardilo! Krokodilo!
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Nie!
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro bombardiro crocodilo. Bombardiro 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 crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Nie, dobra, kupujemy!
Bombardiro.
Dobra. Mam! Mam drugiego bombardilo, krokodilo. Nie no. Udało się. Dobra.
Strawberrelli flamingelli.
A dlaczego by tego sobie nie kupić? Dobra, kupujemy tego. No i dobra, jeszcze sobie trochę pieniędzy pozbieramy. No i udało się dużo sfarmić. Co ty tu robisz? Abyś już chciał, co, co, co? Co byś tam chciał? No chyba nic. Dobra. Dobra, tylko zablokujemy bazę. Dobra. Dobra, nie! Dobra. Udało się!
To ja idę już robić, tak?
No dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye. Pa, bye.